Powiem Wam, że mam dwie rozkminy, które chciałabym poruszyć z Wami tutaj na tym vlogu. Jedna z nich to... Dobra, trzy w sumie. Powiedziałam w jednym z ostatnich vlogów, że gdzieś tam coś powiedziałam i zaczęłam bardzo mocno tłumaczyć, że to, że nie lubię lodów waniliowych, uwielbiam lody waniliowe, to nie znaczy, że shaminguję je i po prostu tutaj sprawiam przykrość osobom, które te lody lubią. To jest przykład oczywiście. I, I powiedziałam, że słuchajcie, ja tak tłumaczę, dlatego że zawsze pod filmami znajdzie się ta jedna, dwie osoby, które po prostu nie do końca rozumieją, o co z tym chodzi, z tym, żeby, wiecie, wypowiadać się w taki sposób, żeby nie robić nikomu przykrości, żeby być takim poprawnym i tak dalej. Nie do końca rozumieją, jakby znają zarys, ale no widocznie nie są osobami samodzielnie myślącymi i przekładają to właśnie na takie, <laughs> na bardzo nieodpowiednie rzeczy i przykłady. Wygląda to strasznie, no tak niemądrze. I um, wiecie, i piszą tylko po to, żeby napisać i są z siebie tacy, o, tutaj ja napisałem, a tak naprawdę po prostu totalna załamka. Um, i, i jedna z Was napisała mi w komentarzu, że e, powinnam to, znaczy powinnam, no poradziła mi, żebym to po prostu ignorowała, dlatego że no zawsze znajdzie się ktoś taki. E, aczkolwiek to nie jest tak, bo e, później pod takim komentarzem bardzo często rozwija się cała konwersacja, e, podnosząca mi statystyki, ale rozwija się cała konwersacja, e, bo to potem działa na takim, na zasadzie takiego efektu domina, że okej, ktoś jej napisał coś negatywnego, aha, ona się nie odniosła, a, a pewnie płacze w kącie, miałam dzisiaj zły dzień w pracy, dobra, Ty szmato pierdolono! A czy, o, o, odnośnie czego on się tutaj przyczepił w tym komentarzu? A, że sukienka za krótka. Jak możesz nosić takie krótkie sukienki? I ja po prostu tak widzę tych ludzi. E, jeszcze tylko z takim otwartą głową zombie, nadgryzioną resztką mózgu i gilem cieknącym z nosa. E, I to nie jest kwestia mm, braku dystansu do siebie, nikt mi tego nie zarzucił w razie czego, e, braku dystansu do siebie, czy tego, że o nie, nikt nie może się ze mną nie zgodzić. Totalnie jest mnóstwo komentarzy, w których ktoś pisze, okej, a ja mam zupełnie inaczej i to jest normalne, można się ze mną nie zgodzić, bo jesteśmy różni, ja to podkreślam w każdym filmie. E, tylko po prostu, e, no ja w ten sposób widzę osoby, które bardzo chciałyby tutaj się wymądrzyć, dopieprzyć ci i tak ściąć cię po prostu argumentami, tylko są tak głupi, że nie wiedzą, że w ogóle mówią o czymś zupełnie innym. Albo że w ogóle po prostu wszyscy, którzy to czytają, mają takie grupowe, bo okazuje się, że totalnie w ogóle to nie w tym kościele dzwonią dzwony. I lubię się do tego ustosunkowywać, dlatego że ja ogólnie jestem bardzo mocno zaangażowana w to, co robię. Staram się na tyle, na ile mogę, jak najbardziej odpowiadać na komentarze, odpowiadać na wiadomości, chociażby polubieniem, chociażby serduszkiem, mimo tego, jak wiele tego jest. Plus ja mam taki butny charakter, że bardzo mam bardzo swoje zdanie. I jeżeli ktoś mi wciska coś, co kompletnie nie miało miejsca, kompletnie nie jest prawdą, ktoś wziął po prostu moją wypowiedź, zrobił z nią tak, wszystko poprzekręcał, albo bardzo często widać, że ktoś nie oglądał filmu, tylko poprzewijał sobie, albo odnosi się w ogóle do jakiegoś clickbaitu z miniatury, no to ja wtedy po prostu taki mam charakter, że bardzo lubię właśnie wyrzucić tej osobie moje argumenty. Absolutnie, absolutnie mnie to, nie wiem, nie męczy, nie dołuje. Mam do tego bardzo takie podejście, że wiecie, no sprzątam w swoim domu, więc trzymam również porządek na moich social mediach, w mojej pracy, w moim miejscu w internecie, do którego przecież zapraszam Was. To jest bardzo szeroki i głęboki temat, który myślę, że możemy sobie kiedyś poruszyć na przykład na jakimś live'ie na YouTubie. Ogólnie temat pod tytułem e, krytyka, musisz znosić krytykę, musisz się liczyć z tym, że ludzie to i to, konstruktywna krytyka, dystans, bla bla bla. Mega chętnie na jakimś live'ie na YouTubie poruszyłabym z Wami ten temat, tak żeby cały live był temu poświęcony. Dlaczego live? Dlatego, że Wy wtedy na bieżąco możecie brać udział w konwersacji. Druga sprawa, do której chciałam się odnieść, jest to, że mm, ktoś mi napisał, i to jest ta sama osoba, która pisze mi ten sam komentarz po każdym vlogu, że dlaczego te moje vlogi są takie?
E, dlaczego ja na tym vlogach pokazuję się nieumalowana, nieuczesana, niewystylizowana? Dlaczego ja na przykład pokazuję pokój, mieszkanie, w którym jest roz, rozgardiaż i, i, i sprzątam je? E, dlaczego ja, dosłownie tak brzmi zarzut, nie robię tak jak inne dziewczyny, ja do tego inne dziewczyny się zaraz odniosę, e, że po prostu do vloga staram się ładnie ubrać, ładnie pomalować, ładnie uczesać, um, wszystko idealnie posprzątać i udawać, że tak wygląda moje życie, gdzie tak nie wygląda życie nikogo. E, taki zarzut, dla mnie ten zarzut jest komplementem. Dla mnie ten zarzut jest komplementem, ponieważ uważam, że przede wszystkim odnieśmy się do innej dziewczyny. Ja w ogóle bardzo nie lubię określenia inne dziewczyny, ani w kontekście, żeby mnie ściągnąć w dół, ani w kontekście, żeby inne dziewczyny ściągnąć w dół, mnie komplementując. Bardzo tego nie lubię. Poza tym chciałam powiedzieć, że na YouTubie są nie tylko dziewczyny, moje kochani, albo moja kochana, która napisała mm, ten komentarz wielokrotnie. I nie u wszystkich twórców te vlogi tak wyglądają. Są twórcy, którzy... Mm, no, jesteśmy po prostu różni, tyle, kropka. Po prostu. E, u mnie... Mm, ja uważam ogólnie, że w internecie jest za dużo takiej napinki, za dużo mm, takiego przekłamywania rzeczywistości, bo co innego pokazywać tylko skrawek tej rzeczywistości, czyli to, co ja robię, e, i swoją prywatę trzymać dla siebie, a co innego jest pokazywać tą rzeczywistość przekłamaną, czyli pokazywać, um, jeśli ktoś ma ochotę tak robić, niech tak robi, ale ja po prostu, no ja tak nie chcę, że o, ja wstaję, po prostu budzę się, morning routine i ja już jestem pomalowana, ja już jestem uczesana. W moim mieszkaniu zawsze jest porządek, w ogóle to mam sztućce z szczerej platyny, wysadzane diamentami. Jeśli masz, good for you, enjoy that i po prostu ja jestem super, cieszę się razem z tobą, ale bardzo ja prywatnie, ja prywatnie nie lubię, natomiast nie mam nic do osób, które to robią. Takiego przekłamywania rzeczywistości, czyli pokazywania swoim widzom, szczególnie jeśli jest ich dużo, wszystko jest idealne. Ja się nie pocę, ja nie sram, ja nie mam, nie wiem, celulitu, rozstępów, oczywiście nie każdy ma, jakby chill. Ja po prostu jak wstaję rano, to nie mam śpiochów w oczach i poduszka mi się nie odciska na twarzy, nie? Ja, jeżeli to jest film makijażowy, to jest studio, wszystko jest nagrane super profesjonalnie i tak dalej. Jeżeli jest spot, rekla- spot reklamowy na Instagramie, to wszystko jest turbo professional i tak dalej.
Jeżeli jest sex talk czy babski wieczór, te filmy mają swój vibe, który ja lubię, wy lubicie. Chodzi mi o taki vibe wizualny, ja się go trzymam. Jestem perfekcjonistką i to jest mój bardzo duży problem, bo bycie perfekcjonistą potrafi e, zagonić człowieka mm, no, w takie bardzo niefajne miejsce po prostu. E, więc e, tak, kropka. Tyle. Natomiast vlogi różnią się tym, że to jest takie spędź ze mną dzień, spędź ze mną weekend i ja celowo kładę nacisk na to, nie wiem, czy zawsze będę tak robić, teraz mam ochotę tak robić, celowo kładę nacisk na to, że to, że jestem dziewczyną z Instagrama. Dobra, e, wrócimy do tej rozmowy za chwilę. Dobra, jestem sorry za tą przerwę w nagrywaniu. No w każdym razie moim celem jest um, właśnie to, żeby mój widz, niezależnie od płci i wielu innych czynników, e, oglądając tego mojego vloga, miał w głowie takie, okej, ona mimo tego, że jest laską z Instagrama, ma tyle i tyle subskrypcji, e, nie wiem, tyle i tyle kosmetyków, tyle i tyle lajków pod zdjęciami, czy tyle i tyle widzów, jest normalną dziewuchą, e, która też sprząta w domu, też robi pranie, e, nie wiem, też nie wygląda zawsze idealnie, wygląda jak zwykły człowiek bez makijażu i tak dalej. Jakby, żeby nie było właśnie mm, czegoś takiego, że osoba oglądająca vloga ma takie, o, to jest nadczłowiek, nie? Nie ma porów. Jakby wiecie, o co chodzi? Tylko nie, no my jesteśmy tacy sami. I żeby właśnie w ten sposób nie wprawiać yy, widzów w kompleksy. Bo bardzo często jest mówione, o nie, robiąc to czy to, wpra- nie, nie że do mnie, ogó- nie że do mnie, ogólnie. Mm. Wprawiasz młode widzki w kompleksy. Przede wszystkim to nie tylko młode widzki, nie tylko widzki można wprawić w kompleksy. Myślę, że pisanie czegoś takiego pod zdjęciem na Instagramie, no jest strasznie głupie po prostu, dlatego że mm, to jest zdjęcie, no to wiadomo przecież, tak? Jeżeli ma się choć trochę inteligencji, no to wiadomo, że ja się do tego zdjęcia pomalowałam tak, żeby ładnie wyglądać. Uczesałam, ubrałam i zapozowałam tak, żeby ładnie wyglądać. Um, więc myślę, że budow- to, to... Eee, ale już wiecie, już w daily vlogu, gdzie ja po prostu chodzę z kamerą, o, dopiero się obudziłam, no to uważam, że gdybym miała już na sobie wtedy makijaż i wkręcała Wam, że ja się tak obudziłam, nieważne, czy by było widać, że to makijaż, czy nie, załóżmy, że byłby tak rewelacyjnie zrobiony, ok, na potrzeby tego przykładu, że nie byłoby widać, że to jest makijaż. To to jest właśnie wprawianie w kompleksy, bo gdybym ja faktycznie tak wyglądała, no to, yy, no to ja tak wyglądam i nara.
Ale wiecie, o co chodzi? Jeżeli ja bym się budziła z podkładem, zrobionymi brwiami i konturowaniem i błyszczykiem powiększającym usta i mówiła, och, tak się budzę, e, mam zero makijażu na twarzy, no to, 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 to ja z tym bym się czuła nie w porządku. A to, czy ktoś czuje się mm, dobrze po prostu i na siłach, żeby pokazać się przed kamerą bez makijażu, czy na przykład to nie chce, nie czuje się z tym dobrze i e, jak nagrywa, to musi mieć zrobiony jakiś tam makijaż, żeby czuć się ok. To ja uważam, że jakby obie opcje są ok, bo jesteśmy różni i też chodzi o to, żebyśmy my się dobrze czuli. No i ja nie mam problemu, żeby Wam się pokazać bez make-upu i um, uważam, że to jest dobre i tak właśnie um, ściąga trochę na ziemię, e, ściąga trochę na ziemię po prostu um, może ludzi w porównaniu z tym, co serwują jakieś inne vlogi. Też nie chcę, żeby to tak brzmiało, może inaczej. Jest balans. O, jest balans i jest wyrównane. Tyle. A trzecią rozkminę myślę, że poruszymy sobie później. No i też nauczona doświadczeniem tutaj wspomnę, bo, bo też nie chciałabym, żeby to było tak rozumiane. To nie jest tak, że ja na przykład chodzę cały dzień w makijażu i celowo, żeby nagrać vloga, ten makijaż zmywam. Nie, ja po prostu pokazuję tak, jak jest. W tym momencie jest niedziela, godzina jedenasta czterdzieści dziewięć, no i ja nie mam makijażu na twarzy. Mm, będę się dzisiaj malować i możliwe, no raczej bardzo możliwe i raczej tak będzie po prostu, że gdzieś tam jakieś kolejne sceny w drugiej części, kolejnej części vloga ja już będę pomalowana i tyle. Um, tak, no, ma, mam nadzieję, że się rozumiemy. A ja strasznie jeszcze mi zależy po prostu na tym, bo ja tak czuję, ja to czuję, ja taka jestem i ja tak chcę. Ktoś może chcieć inaczej, jakiś twórca. Żeby moi widzowie mieli taki vibe w każdym filmie, nawet w tym super profesjonalnym filmie makijażowym na YouTubie, na YouTubie podkreślam, że ja jednak, że żeby taka Kaśka, która mnie ogląda, miała vibe, że nie, że o, oglądam gwiazdę, tylko okej, oglądam sobie swoją ziomalkę, jakby, żeby bardzo często dostaję takie komentarze pod sekstalkami, babskim wieczorem, czy jakimiś pogadankami, że kurde, czułam się przez te trzydzieści czy czterdzieści minut, jakbym była na kawce i ploteczkach z koleżanką. I właśnie ja to właśnie tak chcę, żeby było. Um, I bardzo mnie też cieszy, ponieważ od e, osób, z którymi ziomkuję się w życiu prywatnym, ale na przykład też oglądają jakąś tam serię na moim kanale, bo ją lubią, na przykład Sex Talk, e, zdarza się no, często, że słyszę, że kurde, ale powiem Ci, że jak oglądam na przykład te Twoje sex talki, to mam tak, że e, Że czuję się, jakbym siedział, siedziała z tobą naprzeciwko i po prostu rozmawiała, bo zachowujesz się dokładnie tak samo, nie? I dla mnie to jest giga komplement. I no wiadomo, nie każdemu się dogodzi i absolutnie moim celem nie jest, żeby każdemu dogodzić. Mm, tylko tak jak powiedziałam w mm, wcześniejszej rozkminie, ja taka jestem, że jak uważam, że ktoś mi po prostu wywala przed twarz jakąś totalną bzdurę, to ja bardzo lubię tą bzdurę tak wziąć. Tyle. Logicznymi argumentami. No bo uważam, że bzdurą jest basically tak naprawdę napisanie komuś, że ej, za naturalna jesteś w tych swoich filmach, weź bądź bardziej sztuczna. No jakby pff. Dzień później. E, bardzo szybko potrzebuję się pomalować, ponieważ jestem umówiona na dwunastą z kumpelą, a jest dziesiąta czterdzieści sześć i dzieli nas tramwaj jadący, praktycznie startujący kilka przystanków za mną i jadący aż na pętlę u niej, więc no kawałek. Um, tak, jest za mną otwarta szafa i wyjęte, wysuszone pranie na mm, fotelu, które nie zostało jeszcze poskładane. Wiem, jak ja mogłam, po prostu, I don't know. Powiem wam, że nagrałam wczoraj film na YouTube wieczorem. I to jest ten kimusiowy film. Nie każdy musi wiedzieć, o co chodzi, więc już pędzę wyjaś- z wyjaśnieniem. E, ja obiecałam wam, postanowiłam najpierw mocno się zastanawiałam, czy chcę, a potem jak już stwierdziłam, że tak, zapytałam was, wy chcieliście, więc wam obiecałam. Film o chemioterapii Kimi. Dlaczego w ogóle taki film? No bo przecież to jest dla mnie bardzo trudny temat. Dlatego, że yy, ja po prostu uważam, że dla bardzo wielu osób, które, których pies na przykład zostanie zdiagnozowany z nowotworem, nieważne czy takim, czy jakimi, czy innym, mm, będzie mógł obejrzeć sobie ten film i zobaczyć, jak to wyglądało po prostu u nas, jak to wyglądało z perspektywy psiego właściciela, nie z perspektywy weterynarza, nie z perspektywy statystyk, które są wam pokazywane, tylko człowieka, który po prostu całym sercem tego psiaka kocha. E, chciałam też pokazać, że przypadki są naprawdę różne i że warto walczyć. Bo jak Kimi odeszła i ja dałam znać, że Kimi odeszła, dajcie mi kilka dni, ja się ogarnę i wrócę do was. To zostałam zalana pytaniami, o nie, czyli nie warto było się decydować na to leczenie. Warto było i to też chciałam namacalnie pokazać w tym filmie, że to kurewsko drogie leczenie dało nam sześć miesięcy i one były warte każdych pieniędzy. I w ogóle były bezcenne po prostu.
Także tak. Film wyszedł niesamowicie długi, dlatego że ja surowego materiału mam półtorej godziny i ja się tak bardzo streściłam. Ja naprawdę szłam tylko po istotnych faktach. Po prostu ta historia jest kurwa tak długo. Także montuję to, jestem w trakcie montowania, jestem na trzynastej minucie i staram się po prostu to ściaśnić jak tylko się da. Ale jednocześnie nie przegapić, nie wyciąć żadnego istotnego elementu, co nie jest proste. E, także tak, mm, nie łudziłam się nawet, że obejdzie się nagranie tego filmu bez łez. Nie dało się, ale i tak jestem z siebie dumna, że dałam radę. No i tyle. Nie wiem, kiedy, czy, czy on już jest na kanale, jak wy to teraz oglądacie. Bardzo możliwe w ogóle, że już jest na kanale. Nie wiem, w jakiej e, kolejności ja to będę chciała zmontować i dodać. Anyway, um, no nakładam teraz pielęgnację pod makijaż właśnie i zaraz się będę bardzo szybko malować, bo oczywiście ja, jak to ja, jestem już spóźniona. Hej, ja już wróciłam do domu. Um, byłam spóźniona, ale nie było to problemem. No, ja mam straszny problem, żeby się um, wyrobić na czas, dlatego że jak nie daj Boże pracuję przed wyjściem, to wsiąkam po prostu i tracę totalnie rachubę czasu. Ja Wam za dzisiaj już bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że jeszcze trochę jak mi dacie, to będziecie mogli spodziewać się try on haula na kanale. Tymczasem ja cisnę szamać moje kanapki i montować film na dzisiaj, bo jest poniedziałek. Buziaki, bye!